Nie, nie. Nie myślcie sobie, że ja robiłem taką patologię w domu. Ja zawsze się starałem, żeby było jak najlepiej. Zawsze o to nad Boga się modliłem, żeby było jak najlepiej. Wszystko robiłem, żeby... Przepraszam, że płaczę, kurwa. Przepraszam, ale nie, wzruszyłem się w chuj. Boże. Modliłem się wielokrotnie do Boga, żeby dał mi chociaż tą jedną szansę. Modliłem się do Boga. Boże święty. Jutro rano idę do kościoła i tam się pomodlę. W większej. Tak będzie lepiej.
Kuba Jaworski 4 donate, a tu pozdrowień nie ma, szanuj te pieniądze mordo, piateczka i zadymka fiu fiu. 3 złote.
Będą zęby, no kurwa.
MADSI Q mordo trzymaj z 6.